Reprezentacyjnemu pomocnikowi Polski, Pawłowi Lubinie, urodził się pierwszy synek. Życzyć mu należy, by syn jego był godnym następcą ojca. Tak przedwojenna prasa opisywała narodziny mojego dzisiejszego gościa, pana Mariana Lubiny. Jego ojciec znacząco zasłużył się dla piłki nożnej w kraju nad Wisłą. Był reprezentantem, kapitanem związkowym, wspierał polski futbol także jako kierownik Urzędu Budownictwa. Jednak on sam futbolowi również zawdzięczał wiele. W czasach wojny to właśnie piłka nożna ocaliła go podczas przesłuchania u Gestapo.
Bo pierwszy mecz ojciec grał 6.6.1926 z Czechosłowacją w tym. Czechosłowacja, Polska. W każdym razie był dumny z tego, że mógł grać w reprezentacji. A miał jechać na olimpiadę w 24 roku. Ale odstąpił swoje miejsce komuś innemu, graczowi z Polonii Warszawa. Nie mówię nazwiska, bo to nie ma sensu. I z tym twierdzeniem, że Pawełku, ty jeszcze jesteś młody, a ja już jestem starszy. Ja jestem stary, wiesz, to odstąp mi to miejsce, a ty pojedziesz na następną olimpiadę. No i tak ojciec nie pojechał, tamten pojechał. Był bardzo zaangażowany najpierw w Dianie, tam grał jeden mecz w reprezentacji Polski, to był asygnowany z Diany. Później następne dwa mecze w reprezentacji Polski grał z ramienia Pogoni Katowickiej, bo były takie przesłanki, że trzeba było przejść.
Paweł Lubina wyczyniał cuda na boisku. W przedwojennej prasie dokładnie opisano pojedynek Diany z Ruchem, w którym to zdobył 5 bramek.
5 bramek. Ja nie wiem, on mi o tym nic nie mówił, ojciec w zasadzie, bo to on te wszystkie rzeczy też wygrał jeden mecz Polski Śląsk, niemiecki Śląsk. Tam z 40 metrów strzelił w okienko i mecz był wygrany, bo to... A ojciec grał na środku pomocy. Dawniej trochę inaczej grali. 2, 3 i 5, no. Ale <clears throat> traf chciał. Uchwycone to jest w gazecie, także nie można mu zarzucić, że to jest jakiś falsyfikat. Nie? To jest czysta prawda.
A więc wojna. W dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy.
Wojna zmusiła bohatera dzisiejszego filmu oraz jego rodzinę do opuszczenia ukochanych Katowic.
Tak, to myśmy na wschód, bo ojciec został, wiadomo, myśmy nawet pierwszy dzień wojny żeśmy się wyprowadzili z tego mieszkania. Komendant wojewódzki policji, który był prezesem Okręgowego Związku Piłki Nożnej, więc byli w dosyć dobrych stosunkach i on go ostrzegł. Panie budowniczy, niech pan się stara wyjechać. No to myśmy najpierw się przenieśli stąd na ulicę Francuską, tam żeśmy jedną noc i potem żeśmy poszli ulicą 1 Maja i przy krzyżu stanął autobus. I w tym autobusie kierowcą był dawny jakiś piłkarz, który ojca znał. Mówi, panie Lubina, siadaj pan do autobusu. Jak żeśmy wsiedli, tośmy przejechali pół Polski. Do Zaleszczyk prawie. Do Zaleszczyk żeśmy nie dojechali. Myśmy jechali 20 kilometrów od Zaleszczyk i tam 17 września Rosjanie wyszli. No to ja tam poznałem Rosjan. No. Tam żeśmy byli jakieś, ja wiem, chyba 10 dni, żeśmy siedli w pociąg i jechali do Lwowa z powrotem. I we Lwowie żeśmy się skontaktowali, znaczy ojciec się skontaktował z Wackiem Kucharem, którym grał w reprezentacji, którego dosyć dobrze znał z tej Pogoni i <clears throat> załatwił nam na poddaszu na Pełczyńskiej, załatwił nam kwaterę, tam żeśmy przebywali. A na drugiej stronie była Cytadela. No a było już zimno, październik był. No ja chodziłem po chrust, to jest... A pan wie, w tym czasie była taka organizacja, która strasznie propagowała, że należy co drugą sztachetę, jeżeli jest płot drewniany, wyrwać. Żeby gaz, jak będzie atak gazowy, żeby ten gaz miał przepływ, żeby się nie zatrzymywał na tym. No i przy tej cytadeli tak samo, na tej ulicy, na drugiej stronie ulicy, potem był nasyp i tam był chrust i ja chrust zbierałem, nie? I I żołnierz podchodzi do mnie. Ja, panie, ja miałem 11 lat, bajtel. Ruki wierch, panie, ja tam że wziąłem co, ale podniosłem ręce i mnie zaprowadził do tej cytadeli. No dla mnie to była tam makabra. Stałem w rzędzie do rozstrzelania, no tak wzięli ten malczyk tam z boku, ale przyszedł taki jakiś wyższy rangą oficer i kazał mi wyjść. No ja podszedłem do niego, on mówi, idź suda. I tam stał Maksymka. Maksymka to jest karabin maszynowy. I wszystkich tych, którzy stali w mundurach, polskie mundury, wszystkich położyli trupem. Ach, tam różne rzeczy, po chleb stałem od 4 godziny do 7, żeby dostać jeden kilowy bochenek chleba. To był też okres bardzo, bardzo makabryczny i ojciec zdecydował, ten kuchar nam powiedział, że jest możliwość, żeby się przedostać tu.
Beznadziejna sytuacja na wschodzie sprawiła, że państwo Lubina podjęli decyzję o powrocie na Śląsk.
To popatrz pan, to był dokładnie 28 październik. Ojciec jak wyszedł z dworca i myśmy tu szli koło ulicy Dąbrowskiego, to już zaczęli na niego wołać polnische Schwein. Ojciec nic, nic. Tu zaplombowane mieszkanie. Te Niemcy zaplombowali nic. Matka była, ja byłem i w pewnym momencie ojciec zaraz o 8 poszedł do magistratu, żeby zarejestrować się, że my jesteśmy. Przyszedł dopiero o 12, bo chodziło o tą plombę, żeby tą zdjąć. A o 11 przyszła kobieta z dzieckiem i z walizką. Ona miała przydział na to mieszkanie już. No, a to był termin, taki był termin ustawowy, na obwieszczeniach nawet było, że kto do 28 października nie wróci, to nie. No to wszystko z ojcem przecież przeżywałem.
Pewnego dnia do Pawła Lubiny przyszło wezwanie do gmachu gestapo na przesłuchanie. Z wiadomych przyczyn odczuwał duży niepokój przed dniem, w którym będzie zeznawał. Jakby tego było mało, krótko przed nim spotkał swojego znajomego, pana Kałużę, który dokładnie mu opowiedział, jak wyglądają takie przesłuchania.
A ten Kałuża był dzień wcześniej, czy kilka dni wcześniej. I go pyta, ty słuchaj, ty jesteś bez zębów, jak to jest? A on mówi, no wybili mi już tutaj te zęby. O cholera. No i ojciec był w cholernym strachu.
Paweł Lubina przebieg przesłuchania dokładnie opisał w swoim dzienniku. Wezwanie było na godzinę 10 do pokoju numer 10. Przeczytał mi wszystkie moje grzechy, które rzekomo popełniłem wobec Rzeszy, a mianowicie, że należałem do podziemnej polskiej organizacji bojowej, że opuściłem pierwszą polską flagę na Teatrze Miejskim, że zburzyłem alegorie na teatrze nawiązujące do wagnerowskich bohaterów oraz zniszczyłem napis, że rozebrałem wieżę Bismarcka w parku, że zdefraudowałem w magistracie dużą ilość pieniędzy, że zabroniłem na sztucznym lodowisku mówić Niemcom po niemiecku, że będąc kapitanem sportowym Śląskiego Związku Piłki Nożnej wychowywałem młodzież w duchu polskim. Wyczytał mi 10 takich grzechów, co trwało godzinę. Potem wypytywał mnie przez kolejne dwie. Widzę, że grał pan w piłkę nożną nawet w reprezentacji Polski, zainteresował się gestapowiec. Czy grał pan może w Wiedniu? Odparłem, że grałem jedynie przeciwko wiedeńskim drużynom w Katowicach, choćby przeciwko Wackerowi, dwa razy z Admirą. Ostatni raz w Wiedniu byłem wiosną 1937 roku jako kapitan związkowy Śląskiego OZPN. Po tej krótkiej mojej relacji zdradził mi, że również grał w piłkę nożną. Spytałem, w jakim klubie i na jakiej pozycji. Powiedział mi, że grał na lewej pomocy w Rapidzie. Kiedy podał mi w jakich latach, ja podałem wprost, jak się nazywa. Był kompletnie zaskoczony. Skończywszy procedury, stwierdził, że takich wyczynów nie jest w stanie dokonać żaden uczciwy piłkarz i uważa te donosy za akt zemsty. Popatrzył na zegar. Macie szczęście, gdyby tu jeszcze był mój poprzednik, to byście nie wyszli.
A ojciec znał wszystkich Austriaków, raz, że tutaj grał ten Wac i tak dalej, to on się orientował i znał, bo kupował gazety austriackie, bo go Liga Austriacka interesowała i ojca po tych 6 godzin go maltretowali, wyszedł. I ten gestapowiec go wypuszcza, naraz leci za nim, mówi: panie, ja panu przepustki nie podpisałem, bo by nie wyszedł przecież, tego by go zaraz wzięli i podpisał mu przepustkę. Tak, no można powiedzieć, że jednak to był przypadek, bo gdyby tam był ktoś inny, to na pewno by inaczej popatrzył na tę sprawę, bo to zawsze z jakiego winkla się patrzy na to. I on, ten piłkarz był jednak trochę lojalny wobec ojca i mu powiedział.
A jeśli chcielibyście poznać historię klubu, na którego stadion mimo spadku do czwartej ligi przychodziło ponad 40 tysięcy kibiców, to odsyłam Was do mojego filmu, który pojawił się na kanale Zawód Typer.